Siemanko, z tej strony Wafergix, a to jest 12 dzień sierpnia dla zuchwałych. Dzisiejsze pytanie. Co RPGowego ostatnio zrobiłeś dla siebie? No, otóż ostatnio z takich RPGowych rzeczy, które dla siebie zrobiłem, to byłem na Bazyliszku. Byłem tam z Luke'em Crane'em, poznałem tam Luke'a Crane'a, byłem na jego panelu z pytaniami, byłem na jego prelekcji, ale też ponieważ mało kto do niego podchodził i mało kto z nim rozmawiał tak naprawdę, spędziłem z nim prawie półtora dnia konwentowego, bo w zasadzie on pojawił się chyba w piątek koło 17, to już go nie opuściłem do 23. W sensie, no, najpierw poszliśmy do jego Q&A, potem gdzieś tam z nim poszliśmy, zagrałem u niego w jego nową grę Miseries and Misfortunes, taką sesję demo, a w zasadzie pojedynek demo na tej mechanice. Potem dużo gadaliśmy, aż poszedł z Sejim do jakiejś knajpy, baru, tam ten, na afterparty. Ja jako osoba nie pijąca i trochę nie lubiąca takiej głośnej atmosfery, to już odpuściłem. I następnego dnia był gdzieś na jakimś zamku inspirować się do tej gry. I przyjechał chyba na konwent koło gdzieś tam, nie wiem, 12, 13, coś w tym stylu, już nie pamiętam dokładnie. I też do końca dnia już siedział z nami. Gdzieś tam go zabraliśmy na jedzonko do jakiejś gruzińskiej knajpy. Daliśmy mu spróbować paru jakichś takich z polskich smakołyków. Daliśmy mu ogórka małosolnego, którego zjadł na wstępie swojej prelekcji, bo akurat sprzęt nie działał i trzeba było mu ogarnąć jakiegoś laptopa, więc zjadł przy nas ogórka małosolnego, którego od nas dostał. Daliśmy mu kwasu chlebowego, który mu bardzo nie zasmakował. Dzień wcześniej daliśmy mu fermentowanego barszczu, który docenił, ale po tym, powiem tak, po kwasie chlebowym stwierdził, że już nic od nas nie pije. I przegadaliśmy bardzo dużo o RPG-ach, o jego RPG-ach, o takim podejściu, czym są RPG, o różnych sytuacjach, które się zdarzają na sesjach. Zagraliśmy tego drugiego dnia zagraliśmy po jego prelekcji jeszcze w Torchbearera, bo my wtedy graliśmy kampanię Torchbearera drugiej edycji, chcieliśmy, żeby nam pokazał, jak on to prowadzi, więc to też było bardzo interesujące i potem o tym rozmawialiśmy. No i znów tak do 23, jak się zmył z Sejim na afterparty. Tam znaczy rozmawialiśmy chyba jeszcze godzinę przed tym barem, bo siedział z nami i rozmawiał. Więc było super, było mega i zabrałem tak z 3 kilo jego książek, jego RPG-ów, bo on pisze takie duże książki. Zresztą poprawiłem trochę wygląd swojego regału.
Ach, kurczę, odbicie lustrzane. Mam Mouseguarda, mam Burning Wheela, mam Torchbearery i wszystkie mają autograf od Luke'a Crane'a. Burning Wheelu wpisał mi w taki komentarz bardziej odnośnie naszej kampanii Torchbearerowej Wafer, leave the seals alone, ponieważ w naszej kampanii Torchbearerowej na Discordzie Burning Wheela zapytaliśmy, ile mięsa można otrzymać z foki, ponieważ gracze byli na takiej wyspie, trochę fińskiej, małej wysepce u wybrzeża, no i jedyne co mieli do jedzenia, no to upolowali sobie jakąś fokę, ale nie mogliśmy znaleźć w podręczniku informacji, ile racji żywnościowych można z niej otrzymać. Więc gdzieś tam zadaliśmy takie pytanie, oczywiście gdzieś tam dostaliśmy odpowiedzi, między innymi, że gracze, którzy tam, czy postacie, które rzuciłyby się na małe foczki, to na mojej sesji długo by nie pożyły. Gdzieś tam jakieś porady od Luka odnośnie tego, że drużynowy halfling to świetny sposób na świetna chodząca racja żywnościowa na co najmniej tydzień dla całej drużyny. Więc tam śmieszki i żarciki. Było super. Więc tak jakby to był... Nie miałem nie jechać na Bazliszka, ale jak się dowiedziałem, że Luke Crane tam będzie, to jednak zrobiłem wszystko, żeby pojechać i pojechałem. I uważam, że to jest to, co zrobiłem dla siebie RPG-owego w tym roku, chyba taka największa rzecz, bo bardzo gry Luke'a Crane'a lubię, cenię, więc super było go poznać, zwłaszcza, że tak długo mogłem go trochę zmonopolizować, że tak powiem. Było ekstra. Tyle ode mnie na dziś. Do usłyszenia jutro.